Witanski jest 26 luty. Elegancko grzeje na objazd pól standardowo. <laughs> Najpierw, a tu proszę bardzo, jaki leży dziesiątaczek, świeżynka. <laughs> A, lubi takie Boguś, ale kurde, już takie ten, takie kruciaki gubią. <laughs> Lecimy dalej. Witaski jest 26 luty 2022. No dzionek się zaczął kapitalnie. No na objazdach podniosłem tego dziesiątaczka. Taki całkiem sympatyczny. A teraz grzeję w rewiry, tu gdzie wczoraj podniosłem tego starego gnata. Tyle, że wczoraj była akcja typu, że w sportowym obuwiu nie wpuszczamy. Ale ja urazy nie chowam. <laughs> Przygotowałem się dziś. Lakiereczki elegancko. I walę w te bagna mokradła. Zobaczę, może coś, bo też fajnie widziałem dwa łosie łyse wczoraj. I jest tutaj tych śladów bytowania, trochę jeleni, coś tam, coś tam. Może być ciekawie. Jakoś tam nie liczę, że do pary podniosę. Do tamtego, ale jakaś świeżyzna, jakaś rosocha, jakieś coś. <laughs> Może się dziać. Lecimy. <laughs> Mój noseczek mnie nie zawiódł. <laughs> Jest tyczunia i to jest fajna tyczunia. Ale kurde, ten taki kruciak gruby. Może ten, może para, bo też widać, że ze 2 lata leżał. Ale nie, tamten co mam jest sporo grubszy. Ale kurde, w takich miejscach leżą takie stare gnaty. Możliwe, żeby tu nikt nie trzepał. Przecież to widać. <laughs> Tak czy owak, jest drugi dzisiaj. <laughs> Dzieje się. Fajne tereny, jeszcze bym polatał, ale kurde, czas tak szybko leci. A ja muszę dzisiaj być wcześniej trochę w domu, bo się spodziewam kapitalnych gości. Będą zrzutomaniacy z Mazur, będą youtuberzy, będzie wesoło. Może coś tam się wrzuci o tym na kanał z tej wizyty, ale już wiem, że będzie opowieści, opór. <laughs> A ja co? Mam tego staruszka trochę pucowanego w kałuży, ale to nie jest ten, nie jest zła tyka. Brązerek i będzie nówka. W samochodzie jest świeżak. <laughs> A ja spadam do następnej wyprawy. Narciarz.